Co jest? Czy mógłbyś słyszeć muzykę? Czego? Możesz słyszeć muzykę? Nic nie słyszę. Jak to nic nie słyszysz? Słuchaj, od dwóch godzin próbuję oglądać w spokoju telewizję. Albo wyłączysz to dzikie walenie, albo dzwonię na policję. A dzwoń se, ty, co mnie to obchodzi? Jest przed dziesiątą, więc pal stąd gumę, dziadek. Dobra, sam wyłączę tę pieprzoną Moment, chwilunia, co jest grane, staruszku? Nie zapędziłeś się? Wypierdalaj Jaka, stąd. Dzwonię na policję! Tak, tak, tylko pogadaj sobie. O, masz, wariat. co tam? Tak, był go już od telefonu? Ta, był, był, wszystko gra. Wiesz, co masz, wypasiony kwadrat? Kiedy robisz jakąś imprezę? Luzik, niedługo. Mam nadzieję, że mu za nie była tak cały czas. Nie, no co ty? Dobra, to Nara. Jeszcze raz dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry.